I w meczu tym najlepszym zawodnikiem został najniższy zawodnik Karol Lefert. Zapraszam pana burmistrza.
W ćwierćfinale Mistrzostw Polski, które tutaj są rozgrywane od trzeci dzień. Znamy już zwycięzców i zespoły, które awansują do półfinału Mistrzostw Polski. I to jest Norwid Częstochowa i zwycięzca meczu, który się zakończył przed chwilą, czyli NTS Trójka Nakło. Pozostałe dwa zespoły, czyli Kęczanin Kęty i my jako gospodarze kończymy w tym momencie sezon. Po wygraniu województwa bezproblemowo udało nam się, co dla nas już jest sukcesem, udało nam się wygrać 1/8 Mistrzostw Polski 2 tygodnie temu. Dzięki temu właśnie jesteśmy organizatorem ćwierćfinałów. Tu już grają najlepsi z najlepszych w Polsce i my do nich należymy. Może nie do jakiejś już tej ścisłej czołówki, bo brakuje nam przede wszystkim parametrów. No i jesteśmy zespołem młodszym, tak? Bo tu docelowo gra rocznik 2008. My jesteśmy w większości rocznikiem młodszym i który jeszcze w przyszłym roku może grać w tej kategorii wiekowej. Także dla nas już udział w tych ćwierćfinałach jest wielkim sukcesem, a dla kibiców, rodziców no, fajną atrakcją.
Ja dziękuję chłopakom za ten sezon rozgrywkowy. Dziękuję kibicom, rodzicom, którzy naprawdę od finału przez 1/8, kończywszy dzisiaj na ćwierćfinałach, naprawdę wspaniała atmosfera. Fajnie, że mamy dla kogo grać, że nie ma tutaj 20 osób na hali, tylko wielokrotność tej liczby i mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy się też bawić.